Cześć, fajnie, że jesteście w RRmoto. W tym filmie pokażę Wam jedną z najpopularniejszych skórzanych kurtek sportowych, ale bez garba aerodynamicznego. REBELHORN VANDAL. REBELHORN VANDAL występuje w dwóch wersjach, czyli skórzanej oraz w wersji R, czyli ta część jest meszowa. Występuje tylko w wersji męskiej, ale w aż czterech wersjach kolorystycznych. To, co jest najważniejsze w tej kurtce, to krój. Krój został stworzony w taki sposób, aby mieć wygodną, ale jednak sportową i skórzaną kurtkę dedykowaną na hyper naked, czy po prostu na naked ostrzejsze, z lepszym zawieszeniem, z lepszymi hamulcami, wszędzie tam, gdzie chcemy popracować naszym ciałem, gdzie chcemy się troszkę bardziej pobawić. Taka jest filozofia tej kurtki i w tej formie ta kurtka czuje się najlepiej. Chociaż ja osobiście mogę Wam powiedzieć, że i na Tigerze czy w wersji czarnej na Boberze również lubię jeździć. Jeżeli chodzi o wentylację w tej kurtce, to mamy na stałą otwartą perforację w zasadzie na całej klatce piersiowej, na torsie, na rękawach oraz na plecach, ale oprócz tego mamy tutaj także centralny kanał wentylacyjny. Więc pomimo tego, że jest to skóra, to przewiew w tej kurtce cały czas jest bardzo duży i nawet w wyższych temperaturach da się jeździć. Co gdy zrobi się chłodniej? Wtedy producent zapewnił nam także w komplecie małą kamizelkę, która jest wiatroszczelna. I ona zamyka tą część bez rękawów, więc to nie jest tak, że nagle magicznie będziemy mogli jeździć w 10 stopniach. Co to, to nie, ale myślę, że tak do 16 stopni jak najbardziej będziemy w stanie nadal używać ten komplet, czyli właśnie kurtkę wraz z kamizelką. Pomimo faktu, że jest to skórzana kurtka z lekkim nacechowaniem sportowym i ona wymusza na nas pozycję, miała być też maksymalnie komfortowa, na ile skórzana kurtka może być komfortowa. Dlatego mamy bardzo dużą ilość four-way stretchu. To są te elementy elastyczne, które przycinają w zasadzie cały rękaw, bok kurtki. Mamy także regulację w biodrach. To wszystko sprawia, że pomimo sztywności tej kurtki jesteśmy w stanie normalnie się poruszać czy pracować na motocyklu. Bardzo ważną cechą kurtki jest bezpieczeństwo. Skoro to ma być na szybkie motocykle, na szybkie nakedy, to ona musi być bezpieczna. Dlatego mamy grubą skórę, ale oprócz tego pojawiły się ochraniacze. Mamy zewnętrzne slidery, które są wymienne, w razie potrzeby możemy sobie je wymienić. Mamy także ochraniacze wewnątrz i są to grube ochraniacze Sasteka poziomu drugiego, które znajdziemy na barkach i łokciach i one są potężne. Tutaj cały ten element jest ochraniaczem. Tak samo jeżeli chodzi o łokcie, cały łokieć jest ochraniaczem. Mamy również miejsce na zastosowanie ochraniacza na plecach oraz ochraniacza klatki piersiowej. I w tym wypadku warto to zrobić. Jeżeli chodzi o plecy, to zawsze obowiązkowo. Jeżeli chodzi o ochraniacz klatki piersiowej, trzeba przymierzyć taki zestaw z kurtką Na miejscu, ponieważ w związku z tym, że jest to jednak skórzana kurtka, która wymusza na nas pewną pozycję, to dodatkowy ochraniacz na klatce piersiowej znacznie zmienia, jak my czujemy się w środku tej kurtki, więc warto takie rzeczy brać pod uwagę. Za bezpieczeństwo pasywne odpowiadają odblaski. Tych naliczyłem na kurtce co najmniej 6 sztuk. Są one na rękawach, z tyłu rękawa, z boku rękawa oraz na naszych plecach, więc będziemy w miarę widoczni. W kurtce znajdziemy aż 4 kieszenie wewnętrzne i 3 kieszenie zewnętrzne, z czego jedna kieszeń znajduje się na plecach, jest ukryta. Nie widać jej na pierwszy rzut oka, może służyć m.in. na przechowywanie naszych rękawic, jeżeli mówimy o krótkich rękawicach. Kurtka posiada dwa zamki, 360 stopni oraz krótki, i ten krótki służy do spięcia z jeansami. Istnieją dedykowane jeansy REBELHORN Vandal, które idealnie komponują się z tą kurtką i można właśnie je spiąć krótkim zamkiem. Co ciekawe, wszystkie nowe jeansy Rebelhorna poza modelem Urban również będą miały wszyty krótki zamek w jeansach, więc te kurtki z krótkimi zamkami będzie można łączyć z różnymi jeansami od Rebelhorna. W serii Vandal poza dedykowanymi jeansami znajdziemy również trampki skórzane. REBELHORN Vandal występuje w rozmiarach od 2XS do nawet 5XL i występuje ona w czterech wersjach kolorystycznych. Jeżeli REBELHORN Vandal Was zainteresował, chcecie sprawdzić aktualne ceny, dostępne kolory czy rozmiary, to link do tego produktu znajdziecie w opisie filmu. Jeżeli chcielibyście Vandala przymierzyć osobiście, na sobie, połączyć ze spodniami, zobaczyć, jak to wszystko działa, pracuje, czy na Was przede wszystkim pasuje, to zapraszamy Was do naszych sklepów. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na rrmoto.pl i dajcie nam znać.